TikTokerka Chubby Gabi niedawno przeprowadziła się do nowego domu w stanie Nevada wraz z mężem i dwoma kotami. Niedługo po przeprowadzce zwierzaki zaczęły zachowywać się w bardzo dziwny sposób.
Our surveillance camera caught this, and I'm a little bit nerved about everything that happens and the fact that the camera just stopped at the end of this. I'm not really sure what to do about this. Just watch and let me know what you think at the end. My cat never comes up to me like this unless she wants food, so that might have been <laughs> what it was, but she was acting particularly weird. Our cat just walked away from me, and I felt like she knew it was coming.
Kobieta relaksuje się, oglądając telewizję. Jej kot podchodzi do niej, tak jakby chciał ją przed czymś ostrzec. Następnie odskakuje i w tym momencie doniczka spada z półki. Co dziwniejsze, kamera bezpieczeństwa zamontowana na szafce również upada na ziemię. Pewnej nocy para śpi w łóżku, ale coś w ich domu jest bardzo aktywne.
Hello everyone, this is our experience on June 19th, 2022. I would like to thank you all for your continued support during this difficult time. I was fully asleep at this point and I was trying to wake up.
We were both half asleep at this point, and I don't really remember what happened exactly. I just heard a sound. It wasn't until we watched the video.
Kosz na pranie przesuwa się w kierunku pary, a książka na kominku spada na ziemię. Zdezorientowana para budzi się, ale dopiero po obejrzeniu nagrania zdali sobie sprawę, co się naprawdę wydarzyło. Po tych wydarzeniach mąż kobiety nadal był sceptyczny co do tych wszystkich zjawisk, ale pewnej nocy słyszą przerażające dźwięki z piwnicy. Postanowili zejść na dół i nagrali to.
I believe you have me recording this.
Well, you know.
What do I know?
You don't know. What if something happens and we don't have any explanation for it? Like I said last time, you gotta record everything. You don't record it, you don't.
You can explain that?
That's why I'm tired.
Yeah, exactly.
This is the 15th freaking night in a row that something's happened.
I think you're exaggerating. Look, it's a basement. Yeah. What's that?
It's broken frame.
Yeah, that happens. What the f***?
Okay, we need to go. Go. Go.
Oh, where?
Go upstairs. Go upstairs. Gee, go. Go upstairs. Go upstairs. Go upstairs. Go upstairs.
Fuck off. Fuck. Let's go.
Go. Go upstairs.
Po tych zdarzeniach mężczyzna nie jest już sceptykiem. Jak zapewne widzieliście, kilka przedmiotów w piwnicy zaczęło przesuwać się po ziemi, tuż przed ich oczami. Przerażona para wybiega z piwnicy. Więc jak myślisz, czy rzeczywiście ich dom jest aż tak nawiedzony, czy to po prostu zwykły fake? Nick Perry z Kalifornii twierdzi, że widział ducha na rzekomo nawiedzonej drodze Dyers Lane Road 2 lata temu. Od tego czasu jest przekonany, że ta zmora przyczepiła się do niego i podążyła za nim do domu. Od tamtej nocy doświadcza dziwnych zjawisk. Rodzina i przyjaciele nie wierzą mu, a ten stara się wszystko nagrywać. Pewnej nocy mężczyzna chwyta kamerę, a to, co zarejestrował, jest niepokojące.
So I thought Fawn and David were back. I just got out of the shower and I heard, well, it sounded like the door opening and closing, but oh my god, nobody's fucking here. And my cat is just staring at the door. I know, messy room, I know. It's my sister's room. Which creeps me out for some reason. See, look at her. Staring over there at the door. Jinxies, you're my witness. You heard whatever's at the door, right?
Mężczyzna staje się coraz bardziej niespokojny, gdy aktywność zaczyna narastać.
Don't fucking scare me, dog.
Rolety w jego domu same się poruszają, przez co nawet pies ucieka. Pewnej nocy sprawy stają się jeszcze straszniejsze. Nick nagrywa swojego uroczego kota, gdy przypadkowo rejestruje to.
Where are you going in there? This is fucking.
W momencie, gdy Nick wchodzi do łazienki, w wannie możemy zobaczyć małą, ciemną postać, ale mężczyzna tego nie zauważa. Zdał sobie sprawę dopiero, gdy obejrzał to nagranie. Kilka dni później postanowił zrobić małe polowanie na tą postać, rozstawił w domu kilka kamer, a te nagrały to. Na nagraniu możemy zobaczyć kogoś lub coś spacerującego po salonie, ale nikogo nie ma w domu, więc kim lub czym była ta postać?
Kolejne nagranie pochodzi od użytkownika Reddita Husband42, według którego jego znajomy mógł zarejestrować Skinwalkera w lesie.
We out here hearing weird noises in the forest. What the f? Oh! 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 What the f? The f?
Jak myślisz, czy rzeczywiście udało mu się tam nagrać jakąś humanoidalną postać, czy to tylko jego znajomy? Daj znać w komentarzu. The Menger Hotel został zbudowany w 1859 roku w San Antonio w Teksasie. Wybudowano go w miejscu, w którym miała miejsce wielka bitwa pod Alamo w Teksasie, a lata później podczas wojny secesyjnej hotel został przekształcony w szpital dla rannych i umierających żołnierzy. Z taką historią nie jest zaskoczeniem, że hotel słynie z aktywności paranormalnej. Na przestrzeni lat pracownicy hotelu i goście zgłaszali przypadki niezliczonych paranormalnych aktywności. W 2009 roku mężczyzna wynajął pokój w tym hotelu i postanowił nagrać jego piękne, zabytkowe wnętrze. Po drugiej stronie korytarza możemy zobaczyć półprzeźroczystą postać. Mężczyzna nie był jedyną osobą, która zarejestrowała coś dziwnego w tym miejscu. 4 lata później Felicia Powell wykonała fotografię wnętrza budynku i zauważyła coś dziwnego. Na zdjęciu możemy zobaczyć spacerującą kobietę w czerwonej kurtce, ale nikt nie wie, kto lub co idzie za nią. Więc czy to dowody na to, że ten hotel jest nawiedzony, czy może wszystko to tylko mistyfikacja?